Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie. Mamy jedną osobę, osóbkę, maleństwo do oczyszczenia z chipów programów i do laboratorium. Zapraszamy. 8, nie?
Ja.
8 cywilizacji przygląda się. Nie wiem, czy przeczytam dobrze w tym języku to imię. Proszę mi wybaczyć. To jest Wuk albo Wuć. Wuć. Nie wiem. Chyba Wuk. I nadałam hasło sama, bo nie było hasło. Gwiazdeczka. Dobrze, Simone przekazuje wizerunek <clears throat> chłopczyka. Przepraszam. VUC.
VUC, okay. Gut, das er ist da und eure sagt, wird es halt wieder in Abschnitten gemacht.
Nie, aber welche Planeten?
Ja, Moment, gleich, ja. Ist ein rot-grüner Planet.
Już ukazała się ta istota i Orys powiedziała, będzie podzielone na trzy części przeszukiwanie za chipami. I teraz ukazała się planeta, wiecie?
Rot-grün.
Czerwono-zielona.
Da ist eine Zivilisation,
Jedna cywilizacja tam doświadcza.
da ist alles vorhanden.
Wszystkiego doświadczają, pozytywne, negatywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind es 12 weiter.
12 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Już jest na stole kryształowym.
Okay, der Kristalltisch, der ist weniger wie ein Viertel geschwächt.
No, podniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Okay, also jetzt im Kopfbereich bis zu den Schultern.
I teraz w trzech częściach przeszukiwane jest ciało, dlatego że może być, bo to są ciało dziecięce, chipy mogą być w zawieszeniu, jeszcze nie osadzone na ciele astralnym.
Okay, das sind drei Chips, also
Na głowie teraz trzy chipy znaleźli.
eins in der Nähe vom Gehirn,
Jeden nad mózgiem, jeszcze zawisły, nieosadzony.
da ist nicht aktiv.
Nie, nie jest aktywny.
Dann im Nackenbereich einer
Na karku jeden chip
und einer im Mundbereich und beide sind nicht aktiv.
i nie jest aktywny i jeden jest w jamie ustnej, ale jest też nieaktywny.
Okay, von den Schultern bis praktisch zur Hüfte.
Teraz tułów jest przeszukiwany.
Da sind es zwei.
Dwa chipy na korpusie.
Der eine ist also relativ weit unten beim Darm.
Jeden,
Was da ist da, sind, <laughs>
oder ist noch über. Jest w dolnej części jelit już osadzony chip.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Und dann einer halt in der Höhe von der Lunge.
I jeden jest jeszcze nieosadzony nad płucami.
Der ist am Anschalten.
Program zaczął już być aktywny.
Und das soll aber die Verdauung stören. Also Raphael sagt, er hätte sich manifestiert am Magen.
I mówi, Rafael się śmieje, że źle trafił ten chip, bo mówi, on zakłóca trawienie, powinien się znajdować na żołądku i mówi, źle trafili ciemni na płuca się, ale działa, ma oddziaływanie na układ pokarmowy, zakłóca układ pokarmowy tego dziecka.
Gut. Ja, das war's also am Oberkörper.
Teraz na trzeciej części, ale co od bioder w dół,
Und jetzt halt von der Hüfte bis zu den Füße runter. Da ist nichts, sagt Raphael.
nic nie ma, żadnego chipa.
So, jetzt gucken wir nochmal drüber, komplett.
Jeszcze raz Rafael przeszukuje.
Nee, er hat nichts mehr gefunden.
Pościągany.
Gut, jetzt schauen wir uns die Aura an.
I teraz jest aura sprawdzana.
Also da ist halt ganz leicht nur der Glanz von außen.
No, lekko ma połysk po prostu zmieniony, przyćmiony połysk.
Der wird jetzt halt wieder aufgefüllt.
I złota energia tworzy ten połysk tej aury.
Hier ist jetzt wieder komplett.
Zrobiony.
Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
<clears throat> Ja, man merkt einfach die Freude von ihm.
Zadowolony.
Ja, Raphael sagt, wir gehen jetzt halt zum Labor.
I Rafael zaprasza do laboratorium. Przechodzą, kładzie się na stole marmurowym.
Okay, er liegt auf dem Marmortisch, das scanne ich über den kompletten Körper.
Skan zjechał, wziął na miary całego ciała.
Man sieht den Knochenbau.
I ukazał się pierwszy szkielet, układ kostny.
<clears throat> Da ist alles in Ordnung, sagt Raphael.
Wszystko w porządku, mówi Rafael.
Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
Teraz muskulatura się ukazała.
Die Oberschenkelmuskulatur ist jetzt gerade aufgeblinkt.
No, te uda zniknęły do regeneracji.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das war's auch schon. Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Reszta wszystko w porządku. Teraz ścięgna całego ciała.
Da ist alles in Ordnung.
Rafael mówi, wszystko jest w porządku.
Jetzt sehen wir die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne się ukazały.
Am Gehirn ist ein ganz kleiner Teil, wo aufgeblinkt ist.
Malutki rozbłysk na mózgu i to miejsce zniknęło do regeneracji.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Nebenhöhlen, wo aufgeblinkt sind.
Zatoki zniknęły do regeneracji.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Lymphknoten im Hals, wo aufgeblinkt sind.
Na węzłach chłonnych na szyi dwa rozbłyski i te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein. Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Ukazały się z powrotem. Teraz układ krwionośny się ukazał.
Da ist alles in Ordnung.
Rafael mówi, że wszystko w porządku.
Die Lunge ist in Ordnung.
Płuca w porządku.
Die Leber ist in Ordnung.
Wątroba jest w porządku.
Ja. <clears throat> Der Magen ist jetzt komplett aufgeblinkt.
No, w całości żołądek zniknął do regeneracji.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut. <clears throat> Raphael sagt, er möchte auch noch den komplette Darm aufbauen.
Rafael mówi, że w całości jelita muszą być regenerowane i zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Die Nieren sind in Ordnung.
Nerki są w porządku.
Die Blase ist in Ordnung.
Pęcherz jest w porządku.
Ja, die männlichen Organe ist auch alles in Ordnung.
Męskie organy, wszystko w porządku.
Jetzt sieht man halt das Nervensystem.
Teraz układ nerwowy się ukazał.
Das sind zwei kleine Teile, wo aufgeblinkt sind.
Dwa małe rozbłyski na układzie nerwowym i te miejsca zniknęły.
Das fügt sich alles ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut. <clears throat> Jetzt sieht man halt das Haut und das Gewebe. Da ist auch alles in Ordnung.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazało.
Ist alles in Ordnung.
Wszystko w porządku. Cieszymy się.
Ja, das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Ja, er sitzt da.
Siedzi sobie.
Ja, merkt einfach die Freude.
Cieszy się. Po prostu się cieszy. <laughs> Und dann ich frage noch, was ist diese Ursache von Brust auf den, pytam się o przyczynę tego.
Ja.
Mama, chłopczyk ma prawie 2 lata, jeszcze nie, no w marcu będzie miał 2 latka. Mama go karmiła dotychczas tylko piersią i oddała go do przedszkola, piersie też skończyło i piersie skończyła i jedzenie. Jak dzieci są karmione, czy dostają jedzenie i ten chłopczyk nie przyjmuje jedzenia i wszystko z niego wyrzuca też. Po prostu ma wymioty. Pytam się przyczynę.
Ja, <clears throat> die Ursache, also es ist einfach für das Kind einfach zu schnell gegangen, dieses
Umstellung.
Umstellung. Also es bräuchte mehr Zeit. <clears throat>
Mówi Rafael, że dla tego dziecka, dla tego chłopczyka za szybko stała się zmiana w jego życiu. Za szybka zmiana, od razu, nagle. Das heißt, den Brust weg und andere Umgebung oder was?
Ja, also die Kombination, diese Umstellung von Brust auf feste Nahrung.
Das heißt, soll man auch dazwischen auch zufüttern während des Stillen.
Ja, genau. Also die Kombination, also stillen und ab und an halt auch was Festes zu füttern. Also
To jest taka kombinacja po prostu pozbycia się dla małej istotki domu i pozbycia się piersi, pokarmu i przejście na coś dla niego jest to nowe, dlatego jest reakcja układu trawiennego. Rafael mówi, że karmienie piersią nie oznacza tylko dostarczanie mleka matki. Potem w późniejszym już okresie powinno się dostarczać między karmieniami, a co karmienia ukrócić piersią, a dostarczać stałego pokarmu, żeby przyzwyczajać organizm, bo nagłe zabranie matki mleka i teraz jedz zupkę czy jakieś tam papkę, to Rafael jeszcze dodaje.
was Raphael noch sagt, wenn man
To są problemy.
zufüttert, dann muss man in der ersten Zeit auch darauf achten, auf die Gewürze. Also man sollte es relativ naturbelassen lassen. Also nicht großartig salzen.
Rafael jeszcze dodaje, jeżeli zaczyna się dziecku podawać stałe jedzenie, to się mówi tak, czy jak to, no stałe jedzenie, tak, czy jak to się mówi, to żeby nie dodawać żadnej soli, cukru, ziół czy tak dalej. Że zaczynać od przygotowywania pokarmu smaku natury. Bez jakichkolwiek dodatków do smakowych. O.
Normalna dieta.
Normalna, zwykła dieta, że tylko zostawiać naturalne smaki, bez zniekształcenia. Tak, marchew gotujesz tam, jakiegoś kartofelka i to nic się nie...
Szpinak,
Szpinak, obojętnie co tam, nie? Można papki takie gotować, kaszkę manną do tego wsypać i na cielęcince jakieś, na jakimś bez tłuszczu na razie, nie?
kaszkę
Się podaje i tylko tak ma być. Potem to się blenduje i tak się przyzwyczaja malutkiego ziomka do jedzenia.
albo dobrego rosołku nagotować.
No, rosołek z, wiadomo, tam dobra jest, wiemy jak to jest i to jest przekaz od Rafaela, nie ode mnie. Dobra. Okej, vielen Dank, ist schon weg.
Also er hat sich halt noch bedankt und ja.
A jeszcze <laughs> Włók nie chciał opuścić bazy, cały czas był, słuchał, przysłuchiwał się, co Rafael tam przekazuje. Bardzo fajnie, cieszymy się. No, młody ziomek, nie? Tam pamięta jeszcze, skąd przybył i dlatego mu tam się podoba i dobrze tam jest. Oby się dobrze przystosował do <clears throat> ziemskiego też bycia tutaj w tej przestrzeni i doświadcza. Ziomek?
Ja, ja.
Pytam się, czy już poszedł, powiedzieli, że tak. Dobrze, kochani, zostańcie zdrowi i namaste.